Cześć, tutaj Kuba i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem Zamknij oczy, otwórz buzię, w którym nasi szefowie kuchni próbują nietypowych lub bardziej typowych połączeń smakowych. Zaraz obok mnie pojawi się Marco i Cristina, ale zanim jeszcze do tego dojdziemy, nie zapomnijcie obejrzeć pierwszego odcinka. Marco i Cristina się właśnie pojawili. Jesteście gotowi?
Oczywiście, że tak.
Macie jakieś oczekiwania? Czegoś się spodziewacie dzisiaj?
Boję się, wiesz? Boję się, bo wiem, co ty będziesz robić do nas.
Ja na waszym miejscu też bym się bał, chociaż sam jeszcze nie wiem, co Kasia dzisiaj przygotowała. Ale no słuchajcie, zaraz zaczynamy tak naprawdę.
Bój się może za dużo, ale wie, zawsze mogą cię, wiesz, stuknąć.
Czy na... Wypłuka... Wypłukaliście sobie już kubki sma... Wypłukaliście sobie kubki smakowe przed?
Tak, tak, tak.
Oczywiście, że tak, jesteśmy gotowi.
Zresetowaliśmy.
Czy teraz też chcecie zacząć od espresso, żeby było wam łatwiej?
Nie, dziękuję bardzo, wiesz?
Nie, dziękuję.
Jesteście pewni?
Jesteśmy przekonani.
No tak, dokładnie tak.
A może następnym razem pasta do mycia zębów i szklanka soku
Dawaj jedzenia po
E, daj,
pomarańczowego?
prostu, bo jestem głodny.
no. U.
Patrzcie, jacy głodni.
Tu.
Dobra, słuchajcie, zaraz zaczynamy. Okej, dobra. Ciekawe, jak sobie z tym poradzicie. Może być, wiecie, jakby ja, ja nie jestem fanem tego typu produktów, ale wam mogą posmakować.
O.
Proszę tutaj po kubeczku.
Mm.
I jak zwykle, słuchajcie, na trzy cztery do dna.
O, o.
trzy, cztery.
Słuchaj.
Tutaj wszystko nam myli, bo Kuba, zakładałeś tyle perfumy na siebie, że wszystko pachnie tak samo. Po prostu.
Przykro mi, są bardzo intensywne po prostu.
Ja pierniczę.
No to, ale wiesz, on jest zadbany.
Jeśli, jeśli jakiś producent perfum chce się do mnie odezwać, to z przyjemnością się zareklamuję. Dobra, słuchajcie, to jesteście gotowi z odpowiedzią?
Mm.
Kri?
Jeszcze muszę troszeczkę smakować.
Dobra, dam ci sekundę, Marco.
Dobrze. Dla mnie to było jak mleko roślinne.
Kri?
No, to samo, bo e, niestety e, wygląda bez tłuszczu.
E, Bardzo mi przykro, właśnie wypiliście mleko czekoladowe, w którym jest tłuszcz, ale jest też cukier.
Czekoladowy.
Było to mleko czekoladowe.
Nic nie czułam.
Nesquik.
Wiesz co?
Nesquik?
Ja takich rzeczy nie piję, przepraszam bardzo. <laughs>
Nie wiem, ile łyżki dałeś, jak byłeś dzieckiem, ale to ja inaczej.
Jasne, jasne. Słuchajcie, ja chcę tylko powiedzieć, że razem z Kri byliśmy kiedyś w Kołobrzegu i widziałem, kto na śniadanie jadł sobie czekoladowe kulki z mlekiem, więc wiecie, jakby...
Nieprawda! O co chodzi z tobą?
Dobrze, dobrze.
Nie, nieprawda.
Było, było. Kolejny produkt jest gotowy, gdyby nie to, że mają zamknięte oczy, pozwoliłbym się stuknąć na zdrowie, ale... Słuchajcie, wyciągajcie ręce i znowu macie do mnie po shot gla... Po shot glasie, dobrze mówię?
Okej.
Po szocie po prostu. I słuchajcie, trzy, cztery i do dna. Marco, co czułeś?
Czułem oleisty smak po prostu.
Kri, co to było?
Oliwa z oliwek sto procent.
Jaka?
Mhm.
Eee, extra virgin.
Marco?
Tak, dla mnie też.
To niech będzie po punkcie, a zaraz przechodzimy do kolejnej próby.
Bardziej pieczące.
I tutaj jest kolejne połączenie. No, takie wiecie, no jakby nie za bardzo tradycyjne, ale może to dobrze smakować.
A?
Ale
Ale cóż.
Chociaż, chociaż wcale nie musi.
super, super włoski.
Ale już po tym jak zgadną, to będę miał dla nich zadanie dodatkowy punkt, więc jakby zostańcie z nami, dowiedzcie się, co to będzie.
Dobrze, dawaj, gadaj, gadaj. Dla odważnych należy świat. Dawaj to to.
Dobrze, słuchajcie, wyciągaj Kri, proszę bardzo, łyżka.
A, łyżka, okej, poczekaj, grazie.
Łyżka. I od razu całość, słuchajcie, na raz do buzi. Trzy, cztery. Kri całe, całe, Marco całe. Daj łyżeczkę.
Wiem, myślę, że wiem.
Dobra, to dawaj. Nie zwlekajmy.
E, e, gorgonzola i sherrys, no to czereśnie.
Co to było, Marco?
To było taki ciliegia, taka cherry.
No, czereśnie, e, czereśnie.
Cere, nie, tak, czereśnia, czereśnia.
Dobra, okej. Było to rzeczywiście gorgonzola dolce z wisienką koktajlową. Przechodzimy do następnej próby. Słuchajcie, to jest produkt, który...
Kuba, gdzie jesteś?
Tam, gdzie zawsze.
Tu.
Słuchajcie, mam taki generalnie produkt, który no powinni znać, ale zobaczymy, czy rzeczywiście będą wiedzieli, co to jest. Jeśli nie...
Co to znaczy powinni?
No powinni, jakby uważam, że powinniście od razu odpowiedzieć, co to będzie, no.
Tak? O, to znaczy, że jest jeden nasz produkt, okej.
Jakby zawsze, zawsze generalnie, wiecie, mówicie, że jesteście specjalistami od tego produktu, więc przekonamy się, czy naprawdę.
Ale po tyle cukru.
Zobaczymy.
Marco, proszę łyżka i Kri łyżka dla ciebie. I słuchajcie, od razu trzy, cztery.
Ja mówię, że jest poezja, używamy dużo.
Mm. Ojejku.
Włoska boska, pizza, makaron, focacce.
Marco?
No dobrze, tak, tutaj wiesz,
A co nam powiesz o smaku tego produktu?
że to jest mały kawałek słońca zamknięte w pudełeczku.
Słuchajcie, oni, oni tego frazesu nauczyli się na pamięć jakieś, wiecie, dwa lata temu i teraz po prostu za każdym razem to powtarzają, bo nie ma dnia po prostu, żeby nie było słońca zamkniętego w pudełeczku.
<laughs> Dokładnie.
Kuba, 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 ale my co najmniej byliśmy w stanie tego zapamiętać.
Więc powiedzcie mi, co to było. Marco? Marco, co to było?
Pomidor.
Jaki pomidor? Trochę za mało.
Cherry, cherry tomato w puszkach. Taki mały cherry tomato,
Kri?
Ciliegino, <laughs> ciliegino.
ciliegina.
Po jednym punkcie, słuchajcie, jednak na pomidorach się trochę tam znają, jakby no nie zaprzeczę temu, no jakby wyszło jak wyszło niestety.
No, bez przesady, tak?
Chciałem, myślałem, że jednak się wyłożą na takim klasyku. Po jednym punkcie.
To dla nas to jest jak mleko matki, no, bez przesady.
Dziękuję. Dziękuję.
Słuchajcie, jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak może smakować połączenie tego i tego, to jakby ja nigdy o tym nie pomyślałem, ale zaraz będziemy mieli szansę usłyszeć, jak to rzeczywiście smakuje.
Cristina, mi się wydaje, że prowadzą jakieś eksperymenty dziwne na nas tutaj.
A, myślę, że tak, bo wszyscy mają taki ha, zobaczymy.
Tak się śmieją.
Dobra, słuchajcie, po łyżeczce proszę bardzo. Kri, Marco.
Gdzie jest ta łyżeczka?
Tutaj. I na trzy, cztery, słuchajcie, całość do buzi. trzy, cztery.
Kri, daj łyżeczkę. Kri?
Ziemniaki, cukier, chyba mleko. Ugh.
Dobra, słuchajcie.
Czy to, czy to, czy to przypadkiem był puree ziemniaczany z miodem?
Marco. Nie. Kri?
E, m, ziemniaki były, e, było e, słodzone e, na chyba miód albo e, mleko.
Słuchajcie, niestety po zero, po zero punktów.
Co? Bo nie było puree ziemniaczane.
Rzeczywiście, rzeczywiście były to ziemniaki, tylko że nie było tutaj ani cukru, ani miodu, tylko skondensowane, słodzone mleko.
A mleko było, ja mówiłam o mleko, ej, nie, przepraszam bardzo, ej, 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 ja
Ale że nie skondensowane.
Ale puree
Słuchajcie,
mówiłam
ziemniaczane?
jak byłem...
ziemniaki i mleko, e?
Jak, przykro mi, po zero, po zero punktów.
O.
Przede mną kolejny produkt, ja już wiem, co to jest, Marco i Cristina jeszcze nie wiedzą. Jeśli wy nie wiecie, bo możecie rzeczywiście nie wiedzieć w takiej formie, w jakiej tutaj widzicie, to tutaj się gdzieś pojawi napis, żebyście wiedzieli przed nimi i mogli się pocieszyć.
Nie ma co się chwalić, że to już
Mogli się pocieszyć,
No dokładnie.
wiesz, co to jest.
pocieszyć razem z... O Jezu, patrzcie, aż wysypałem. Y, razem ze mną. Y, Kri, proszę bardzo, łyżeczka dla ciebie.
Okej, dziękuję bardzo.
I Marku, łyżeczka dla ciebie. I słuchajcie, na trzy cztery całość do buzi. trzy, cztery.
Cukiereczki e, na e, możesz e, zrobione takie na pudrę. E, I te cukiereczki są dokładnie bardzo mocne na e, liquirizia, eukalipto i e, mięta, myślę.
Czyli lukrecja.
E, e, tak, lukrecja, eukalipto i mięta. I to są te, e, e, że normalne ludzi albo kiedy mają troszkę, wiesz, e, boli gardło, albo po papierosy, albo to. Ja myślałam, że to.
Albo generalnie jak chcą sobie zrobić coś nieprzyjemnego, to właśnie też to jedzą.
O no, dobre są.
Marco?
Tak, oczywiście, są takie e, mocne pastilki, takie, takie cukierki balsamiczne, które ja uwielbiam. Zjadłem od dzieciństwa.
Dobra, słuchajcie, rzeczywiście, no przyznaję im po punkcie, to były cukierki z anyżem, lukrecją i miętą. Tym razem mamy znowu produkty, które oddzielnie smakują dobrze. Znowu nie wiem, jak smakują razem, ale zaraz będziemy mieli szansę się dowiedzieć, jak Marco i Cristina nam powiedzą, jak to smakuje. Marco, łyżka dla ciebie, proszę bardzo. Kri, łyżka dla ciebie, słuchajcie. I nie zwlekamy. Trzy, cztery.
Tym, po tej cukierki to jest idealne połączenie.
Właśnie tak, tak się staraliśmy wybierać, żeby wiecie, wszystkie smaki się uzupełniały generalnie.
Bo lukrecja jest po prostu fantastyczna.
Więc...
No.
Taka ostateczna odpowiedź, Marco. Ricotta masło orzechowe?
Tak.
E, ale kasza jaglana musi być też.
Takie brzemne.
Co rzekę rzemnie. Tak.
Dobra, słuchajcie, daj mi po pół punktu za masło orzechowe. Chociaż w sumie chyba powinno być zero, bo ta ricotta... A, a, a. Słuchajcie, właśnie przed chwilą zjedliście pastę jajeczną z masłem orzechowym.
O, widzisz?
A, naprawdę? No to wiesz, super neutralne.
Dobra, słuchajcie, tutaj kolejna delicja przede mną. Ja sobie tylko ściągnę.
Bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że im to posmakuje. To połączenie akurat.
Boi się?
Znaczy wiecie, słuchajcie.
Uśmiechaj się za dużo.
Ja się zawsze uśmiecham, po prostu mam takie...
Nie, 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 jesteś za zadowolony.
Ja mam, ja mam miłe usposobienie.
Tak, dawaj,
Dawaj.
Proszę Marco, łyżka dla ciebie.
dawaj.
Łyżka dla Kri.
Okej.
I słuchajcie na trzy, cztery. trzy, cztery.
E no.
Daj Kri.
E no. Bastardi. E no.
No Jezus.
Dobra, słuchajcie, widzę, że im smakuje. E, <clears throat> jakby no nie było to tuzinkowe połączenie, które mogą jakby spotkać w swojej narodowej kuchni, ale my tutaj postanowiliśmy, wiecie, level up trochę. No znacie te smaki, no.
Level up. Fu.
<laughs> Znacie te smaki.
Ojejku, no.
Dobra, co to było może, Marco? Coś wyczułeś tam konkretnego?
Jezus Maria.
Gorycza.
Goryczka, tak? A ty też wyczułeś goryczkę?
Tak, taki ser.
Słuchaj, wiesz co? Była musztarda i ser. I to po prostu, wiesz, musztarda jak pierwszy taki.
Tak.
I potem ten, wiesz, ten ser, że było za, zabity.
W ogóle...
Kawałek drewno na zęba po prostu.
Od, no dokładnie. I teraz mamy te...
Właśnie się...
Uuu.
Wiecie, stoję tutaj od jakichś piętnastu minut i zostałem już uderzony tyle razy generalnie, że to jest coś tutaj...
Nie no, to jest trudno po prostu rozpoznać.
To jest... To jest mobbing.
Jak jest po polsku, kiedy e, e,
Nie, musztarda.
Była gorzka.
e, drewno tarte? Drewno, wiesz, drewno.
A wiórki?
No, be, tak, dokładnie tak. Może,
Tak, było
Znaczy...
mogło być tak nawet.
takie, tak po prostu.
Rzeczywiście jeden produkt był w wiórkach. Nie, jakby nie powiem, że nie były to wiórki.
No. E.
A może też, no dobra, to co to było, Marco? Ostateczna odpowiedź.
Nie wiem.
Żeby zdobyć punkt, musicie powiedzieć chociaż albo jaki to był ser, albo jaka to była musztarda.
No. Nie,
Nie mogą ci powiedzieć pecorino, ale tak teraz, wiesz, na smaki.
no. Słuchaj, wiesz co, ja też, Marco, mogę mówić pecorino i zgadzam się z tobą, bo niestety, co było
A musztarda jaka?
A musztarda?
pierwsze uczucia?
Dobra, słuchajcie, chciałem dać po jednym punkcie za pecorino, bo rzeczywiście było to pecorino, ale tutaj było ewidentnie uskutecznione ściąganie,
No tak.
Czyli?
więc y, ktoś od kogoś ściągał, chyba Kri od Marco.
Nie.
To jest słodziutka musztarda miodowa.
Aha.
No,
No okej.
ty teraz, nie, nieprawda.
Może być.
Nieprawda, bo była naprawdę gorzka.
Ale próbowałem, słodziutka, super słodka.
Spróbuj zjeść cukierka z aniszowa, miętowa, potem to i potem to
Nie.
Dobra, słuchajcie, to teraz może
i mi powiesz.
Nie.
maseczki, maseczki, słuchajcie, patrzcie co to było.
No.
Naprawdę?
Naprawdę.
Co to było?
Musztarda miodowa i pecorino.
No miodowa.
Ja, ja dałam, dokładnie, ja dałam, że nie była e, miodowa, bo e, pierwsze odczucie miałam dokładnie, e, wiesz, bardzo e, gorzka i dlatego mówiłam od razu, nie może być
Tak. No właśnie też myślałem, że wiecie, też jest
Nie, się
miodowa.
może tak, dlatego, dlatego od razu spróbowałem generalnie i była, no, była słodka.
maskował, się maskowała ta. Maskowała się, maskowała się.
Dobra, słuchajcie, na dzisiaj kończymy.
Słuchajcie.
Jest, niestety znowu mamy remis. O, Kri tutaj właśnie widzicie, patrzcie jakie poświęcenie generalnie.
Kiedy ja mówiłam, że miałam, wiesz, klejone oczy, naprawdę miałam taki, no to zobaczycie, jak cyrk mam.
Tak.
Nie no, nie jest tak źle, Kri. Nic, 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 ale przynajmniej nic się nie rozmazało. Wszystko tutaj wsiąknęło w ten, w, podu w, podu w poduszeczki.
Nie, mnie nic nie się kleiło, ja nie malowałem się, jestem tak jak wyspany się czuję.
O jest.
Dobra, słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jeśli nie widzieliście poprzednich, to tutaj gdzieś z boku albo pod spodem będziecie mieli linki w opisie. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, dzwoneczku. Do zobaczenia następnym razem.
Ciao, ciao.
Ciao.